Mm, Klasę, którą w tym roku e, otwieracie, to jest taka zupełna innowacja tak naprawdę w mieście.
Tak.
Y, Innowacja w tym znaczeniu, że po raz pierwszy otwieramy klasę y, dla dzieci w spektrum autyzmu, które jednocześnie są w normie intelektualnej. Czyli są to dzieci, które y, spełniają wszystkie wymagania intelektualne w sensie gotowości do nauki w klasie pierwszej. Natomiast no właśnie ze względu na fakt, że mają specjalne potrzeby edukacyjne, lepszym dla nich rozwiązaniem będzie funkcjonowanie w takiej klasie niż w klasie integracyjnej. Mamy bardzo duże doświadczenie y, i absolutnie to rozwiązanie nie oznacza, że my w jakiś sposób negujemy funkcjonowanie klas integracyjnych, bo one wciąż są bardzo potrzebne i jest bardzo dużo dzieci, dla których jest to dobre rozwiązanie. Ale w przypadku tej grupy dzieci wiemy, i taka też jest decyzja ich rodziców, a przecież oni najlepiej te dzieci znają, że lepiej będą te dzieci się rozwijały, y, no właśnie w tak dla nich zorganizowanej y, formie nauczania. Dlatego bardzo się cieszę, że i po y, konsultacjach, no właśnie z rodzicami, z dyrekcją tej szkoły, bo tutaj muszę podkreślić bardzo, bardzo taką dużą otwartość, y, ogromne serce y, dyrekcji i grona pedagogicznego Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia jeden do tych dzieci.
Mhm.
Ale też nie zawaham się o tym powiedzieć, również po analizach finansowych doszliśmy do wniosku, że tak, jest możliwe takie rozwiązanie. No i bardzo się cieszę, że od pierwszego września, dokładnie od drugiego, bo drugiego września rozpoczyna się w tym roku rok szkolny, te dzieci będą mogły w tej właśnie klasie rozpocząć naukę.
Mhm. Ilu osobowe to są grupy?
W tej klasie będzie uczyło się czworo dzieci.
Mhm.
Takie są wymogi. W tym sensie właśnie powiedziałam, że to owszem, to jest rozwiązanie innowacyjne, bo jak dotychczas nie funkcjonowała taka klasa w Nowym Sączu, ale oczywiście są rozwiązania ustawowe, na których się opieramy, według których takie klasy możemy organizować.
Mhm. Mhm. Dzisiaj festyn integracyjny to ważne, żeby też społeczeństwo uświadamiać.
Tak, zdecydowanie. To już drugi festyn integracyjny, bo rok temu również tutaj taki, taki festyn się odbywał. Naprawdę bardzo się cieszę, że takie wydarzenia pokazują, że osoby w spektrum autyzmu mogą się świetnie bawić, że jeżeli troszeczkę pomyślimy o tym, że potrzebują nieco innych warunków, to, no to po prostu są razem z nami i możemy bawić się i robić dużo rzeczy wspólnie.
Pogoda też dopisała, podobno jak co roku.
Pogoda jest, pogoda jest niesamowita. Zaczynam podejrzewać, że jest to jakaś interwencja bezpośrednio z nieba. W tamtym roku był, był duży problem, bo straszna burza, wydawało się, że przeszkodzi organizację pikniku, ale zaraz po burzy już na drugi dzień, kiedy piknik się odbywał, była cudowna pogoda, tak jak dzisiaj, więc tak, myślę, że coś tutaj zadziałało.
Bardzo serdecznie dziękujemy.